Ruszyłem w stronę schodów na górę. Były dwubiegowe, więc musiałem bardzo uważać, gdy po nich wchodziłem. Jeśli ktokolwiek poczułby chęć zajrzenia w dół zza barierki pierwszego piętra, miałbym na karku kilkudziesięciu uzbrojonych rewidentów. Nikogo tam jednak nie było. Za wielką framugą bez drzwi były dwie możliwości przejścia. Korytarz na wprost mijał drzwi do wielkiej sali i dalej skręcał w lewo. W korytarzu po mojej lewej stał jeden mężczyzna i mamrotał coś pod nosem. Chwyciłem pewnie za miecz, na wypadek gdyby ruszył w moją stronę. Palce lewej ręki musnęły kuszę, ale po delikatnym zetknięciu z bronią wycofały się jak spłoszone zwierzęta. Spojrzałem na znamię na jej grzbiecie. Do tej pory nie wiedziałem, co mam myśleć o darze od odmieńca. Chyba specjalnie próbowałem nie zaprzątać sobie tym głowy. Musiałem się spieszyć, ale też być ostrożnym. Symbol zajarzył się bladym światłem i natychmiast widziałem strażnika przez ścianę. Stał nieruchomo, pilnując drugiego wejścia do sali owiniętej korytarzami. Wyjąłem kuszę i naciągnąłem bełt usypiający. Słowa Kalisty dały mi do myślenia. Czasem bywa tak, że dobrzy ludzie pracują dla tych złych. Honor i lojalność zabraniają im przeciwstawiać się swym zwierzchnikom. Poprawiłem mimochodem maskę. Zaczynałem się do niej przyzwyczajać. Wychyliłem się zza rogu i szybko przymierzyłem w szyję rewidenta. Pocisk bezdźwięcznie przeszył powietrze i trafił w cel idealnie. Zerwałem się w jego stronę, by uchronić go od upadku. W mgnieniu oka strażnik wpadł w me ramiona, a ja przyniosłem go na szczyt schodów, gdzie parę chwil wcześniej ukrywałem się sam. Efekt mrocznego widzenia przestał działać. Wróciłem pod drzwi, skąd usunąłem czuwającego rewidenta, uprzednio upewniając się, że nie pojawi się więcej problemów. Spojrzałem przez dziurkę od klucza. W środku nie było nikogo. Przeszedłem przez drzwi, zamykając je za sobą. Na krańcu środka prostokątnego stołu stała taca z butelką wina i dwiema szklankami napełnionymi czerwonym płynem. Zapewne w ten sposób nadzorca chciał się pozbyć swego niesfornego kapitana. Gdyby tak, pomyślałem, mieszając zawartość obu naczyń w jednym. Potrząsnąłem głową i wylałem ciecz na posadzkę. Ktoś po drugiej stronie pomieszczenia nacisnął na klamkę. Odruchowo odwróciłem się do drzwi za mną, chwytając za miecz. Ostrze zahaczyło o butelkę i wszystko runęło na ziemię z głośnym trzaskiem. Bez chwili namysłu wybiegłem za drzwi, mając nadzieję, że nikogo tam nie ma. Odetchnąłem z ulgą, gdy zobaczyłem, że faktycznie za- nie zawędrował tu jeszcze żaden z rewidentów. Odwróciłem się i ponownie spojrzałem przez dziurkę od klucza. Ujrzałem dwie osoby okrążające stół. Byli to kapitan Kurnow i mój cel, nadzorca Campbell. Obaj dopiero w środku zauważyli bałagan, jaki po sobie zostawiłem. Na ten widok Campbell zaprosił Kurnowa na jego specjalny trunek i ruszyli w stronę drzwi, za którymi się kryłem. Wycofałem się na schody i podniosłem nieprzytomnego strażnika. Prędko zszedłem na dół, wychylając się zza poręczy. Szczęście mi sprzyjało. Ukryłem ciało za kolumną w pomieszczeniu obok. Od strony schodów niósł się dźwięk kroków. Usłyszałem, jak otwierają się, a potem zamykają drzwi. Użyłem mrocznego widzenia, by widzieć obu mężczyzn przez ściany. Było tak wąsko, że musieli iść gęsiego. Gdy oddalili się na dostateczną odległość, przeszedłem przez drzwi i zacząłem za nimi podążać. W życiu nie podejrzewałem samego siebie, że potrafię być aż tak cicho. Obaj zatrzymali się przed ścianą i stojącym obok na piedestale popiersiem.
Campbell rzucił jakiś żart, po czym nacisnął na przycisk pod postacią oka rzeźby. Ściana, przed którą stali, ustąpiła i odsunęła się przed rewidentami. Weszli jeszcze w ciaśniejszy korytarz. Byłaby to świetna okazja do wykonania zlecenia, gdyby nie jeden problem. Kapitan Kurnow stał mi na drodze. Obiecałem, że nie stanie mu się krzywda i miałem zamiar dotrzymać obietnicy. Bez chwili namysłu podkradłem się do kapitana i oplotłem jego szyję swoją ręką. Po kilku sekundach oporu osunął się nieprzytomny na ziemię. Natychmiast poderwałem się biegiem do nadzorcy. Ten odwrócił się na niepokojące dźwięki zza pleców i sięgnął po broń. Zanim jednak zdążył cokolwiek zrobić lub powiedzieć, wbiłem mu ostrze miecza w pierś. Wyszedłem z sekretnego pokoju i nacisnąłem przycisk na popiersiu w celu zamknięcia go. Przycisk musiał się zepsuć lub należało zamknąć pomieszczenie w inny sposób, ale nie miałem czasu na rozglądanie się. Zadanie zostało wykonane, a Kurnow nadal oddychał. Pomyślałem więc, że nic tu po mnie i czas, by Samuel mnie stąd zabrał. Przekradłem się do drzwi prowadzących na tylne podwórze. Prawie każdy rewident patrolujący to miejsce miał ze sobą psa. Za pomocą mignięcia szybko pokonałem kilka dachów, nie byli więc żadnym problemem. Na budynku znajdującym się najdalej od posesji nadrewidenta dojrzałem łódź, która miała zabrać mnie z powrotem do lojalistów. Ostrożnie zszedłem na dół, chwytając się łańcucha. Mimo mych starań wydawał z siebie głośne szczękanie ogniw, ale nie było nikogo, kto mógłby je usłyszeć. Podbiegłem prędko do Samuela i powiedziałem, żebyśmy ruszali. Podróż była krótka jak uderzenie serca. Nie dawał mi spokoju fakt, że mogłem przeoczyć wiele przydatnych rzeczy. Odetchnąłem, gdy poczułem pod nogami pewny grunt. Zdjąłem maskę i wziąłem głęboki oddech. Uśmiechnąłem się do siebie. Nawet nie zauważyłem, jak podeszła do mnie Kalista. Jej smutno zła mina starła uśmiech z mej twarzy. Powiedziała z głosem pełnym żalu, że jej wuj nie wrócił do domu. Wyrzuciła mi prosto w twarz, że nie powinna robić sobie nadziei, że wysłucha ją zwykły zabójca. Przed oczami stanął mi obraz Emily, z którą dosłownie kilkanaście minut przed śmiercią jej matki bawiłem się w chowanego. Pozwoliłem Kaliście odejść w ciszy. Ruszyłem w stronę pokoju, który mi przydzielono przed misją. Minąłem kilka osób w milczeniu. Te ich oczy, oczy ludzi patrzących na mnie i oceniających moją wartość jako człowieka. Zrobiłem wszystko, co mogłem. Wyszeptałem sam do siebie, gdy usiadłem na łóżku. Znów znalazłem się przy cesarzowej, próbując ochronić jej życie. Mimo ran i determinacji zostałem zniesławiony i skazany na śmierć. Cisnąłem maską w kąt. Widzą mnie jako narzędzie i wysyłają, bym wykonał brudną robotę, ale gdy przychodzi co do czego, nie próbują zrozumieć, że jestem tylko człowiekiem. Rewidenci po znalezieniu martwego Campbella musieli dojść do wniosku, że sprawcą był Kurnow. Co jednak stało się naprawdę z jej wujem? Nie mam pojęcia. Ludzie patrzą na rezultaty. Zrobiłem wszystko, co mogłem, powtórzyłem na głos, ale często wszystko, co mogłem, to i tak za mało.